TeleZaZDupyMongoł przedstawiają. Nie masz co jeść. Żona cię zostawiła, bo jesteś jebanym biedakiem? Hajs z wyświetleń się nie zgadza? Mamy dla ciebie rozwiązanie. Przedstawiamy nowy produkt. Pieniądze. Oto kawałki papieru, za które możesz kupić jedzenie. Odkurzacz. I kurwa kokainę. Już dziś zapłać tym fragmentem drzewa ze znakiem wodnym o wartości stu złotych za miłość. Pieniądze szczęścia nie dają, ale dają ci ludzi, którzy ci dają. Poza tym pieniędzy możesz użyć do palenia w kominku, podcierania się, wciągania kokainy. Yy, Okej, nie tym banknotem, lepiej innym, ale...
Pecunia non olet.
Oraz ewentualnie do rządzenia światem. Za pieniądze kupisz też inne pieniądze. Ten zestaw banknotów możesz już mieć za pięćset dwadzieścia trzy złote plus koszty przesyłki. Ile? pięćset dwadzieścia trzy złote. Ile? Nie no, oszalałem. pięćset dwadzieścia dwa złote plus koszty przesyłki. Wow! Zamów już dziś i znajdź prawdziwych przyjaciół.
Another dick is coming. Another dick to make you feel right. Relax and you will know it. Shake your ass and bite the night tonight.